Drodzy przyjaciele, czy zdarzyło wam się ostatnio obudzić nagle o trzeciej nad ranem, zupełnie nie wiedząc dlaczego? Leżycie w łóżku, wpatrujecie się w sufit, a sen jakby uciekł gdzieś daleko. Znam to aż za dobrze. Moja babcia mawiała, że o trzeciej nad ranem dusze zmarłych szepczą, ale my dziś poszukamy bardziej przyziemnych odpowiedzi. Wiecie, w naszej polskiej tradycji zawsze szanowaliśmy mądrość starszych pokoleń. Pamiętam, jak moja ciocia Władzia, która dożyła sędziwych dziewięćdziesięciu czterech lat, twierdziła, że te nocne pobudki to czas na rozmowę z Bogiem. Ale współczesna nauka ma na to nieco inne wytłumaczenie i to właśnie nim chcę się z wami podzielić. Okazuje się, że po sześćdziesiątce nasz sen naturalnie się zmienia. Nie śpimy już tak głęboko jak za młodu, a nasze wewnętrzne zegary biologiczne delikatnie się przestawiają. To zupełnie normalne. Problem pojawia się dopiero wtedy, gdy po takim przebudzeniu nie możemy już zasnąć, a rano czujemy się bardziej zmęczeni niż przed pójściem do łóżka. Zastanawiacie się pewnie, co tak naprawdę dzieje się w naszych organizmach około tej magicznej, a dla niektórych przeklętej godziny trzeciej? Otóż to właśnie wtedy poziom melatoniny, hormonu snu, zaczyna gwałtownie spadać. Do tego dochodzą często problemy z prostatą u panów, czy nagłe uderzenia gorąca u pań. A nie zapominajmy o naszych drobich stawach, które lubią przypominać o sobie właśnie w nocy. Ale nie martwcie się. Jest wiele prostych sposobów, by poprawić jakość waszego snu. Wiecie na przykład, że zwykła herbatka z lipy zaparzona wieczorem może zdziałać cuda? Albo że układanie nóg na małej poduszce przed snem pomaga w krążeniu? To właśnie takie polskie, babcine metody często okazują się najlepsze. Pamiętam, jak mój dziadek zawsze przed snem jadł łyżkę miodu z ciepłym mlekiem. Na spokojny sen, mawiał. I wiecie co? Nauka potwierdza, że miał rację. Miód pomaga w produkcji serotoniny, która później przekształca się w melatoninę. Takie proste, a jak skuteczne. W następnej części opowiem wam więcej o tym, jak przygotować sypialnię idealną dla seniora i jakie rytuały warto wprowadzić przed snem. A jeśli macie swoje sprawdzone sposoby na dobry sen, koniecznie podzielcie się nimi w komentarzach. Może wasza rada pomoże komuś innemu.
Pamiętajcie, kochani, wiek to tylko liczba. Ważne, by czuć się dobrze w swoim ciele i cieszyć się każdym dniem. A dobry sen to podstawa. Do zobaczenia w kolejnej części. Spokojnych nocy życzę! Kochani, pamiętacie, jak w dzieciństwie mama zawsze przygotowywała nam łóżko z należytą starannością? Świeża pościel, wywietrzone pomieszczenie, może nawet zapach lawendy. Te proste czynności tworzyły atmosferę sprzyjającą spokojnemu snu. Dziś, gdy sami jesteśmy w wieku naszych rodziców czy dziadków, warto wrócić do tych sprawdzonych metod, uzupełniając je o współczesną wiedzę. Zacznijmy od najważniejszego – waszej sypialni. Czy wiecie, że temperatura w pomieszczeniu ma ogromne znaczenie? Lekarze zalecają, by w sypialni osoby starszej było około osiemnastu do dwudziestu stopni. To może wydawać się trochę chłodne, ale taka temperatura najlepiej sprzyja nocnej regeneracji. Moja sąsiadka, pani Janina, która skarżyła się na ciągłe wybudzanie, odkryła, że problemem było zbyt ciepłe kaloryfery. Od kiedy zaczęła lekko uchylać okno na noc, śpi jak niemowlę. A światło? Nasze babcie instynktownie zasłaniały okna grubymi zasłonami, nie wiedząc nawet, jak bardzo mają rację. Niebieskie światło z ulicznych latarni czy nawet budzika elektronicznego może zaburzać produkcję melatoniny. Jeśli nie macie możliwości całkowitego zaciemnienia pokoju, spróbujcie specjalnej opaski na oczy. Moja koleżanka Basia twierdzi, że to był jej strzał w dziesiątkę. Wieczorne rytuały to kolejny klucz do sukcesu. Pamiętacie, jak nasze babcie zawsze wieczorem wywietrzały głowę krótkim spacerem po podwórku? To nie był tylko kaprys. Łagodny ruch na świeżym powietrzu dotlenia organizm i pomaga uregulować rytm dobowy. Nawet dziesięciominutowy spacer wokół bloku może zdziałać cuda. A co powiecie na wieczorną herbatkę? Ale nie byle jaką. Nasze polskie zioła to prawdziwe skarby. Mięta pomaga w trawieniu, melisa uspokaja, a kwiat lipy, jak mawiała moja ciocia, rozmazuje troski. Ważne tylko, by pić ją około godziny przed snem, żeby nie budzić się w nocy do toalety. Dla tych, którzy mają problem z bolącymi stawami, polecam prosty trik mojego dziadka. Poduszka pod kolana. Gdy śpimy na plecach, niewielka poduszka wsunięta pod kolana odciąża kręgosłup i stawy. A jeśli wolicie spać na boku, umieśćcie poduszkę między kolanami. Pamiętajcie też o odpowiednim łóżku.
Nie musi to być drogi materac ortopedyczny, ale zbyt miękka, wypływająca wersalka też nie jest dobrym rozwiązaniem. Mój wujek Kazimierz, który przez lata narzekał na bóle pleców, odkrył, że wystarczyło podłożyć pod materac deskę, by znacząco poprawić komfort snu. W następnej części podzielę się z wami sekretami diety sprzyjającej dobremu snowi oraz prostymi ćwiczeniami oddechowymi, które możecie wykonywać w łóżku. A może macie swoje sprawdzone sposoby na przygotowanie sypialni? Koniecznie napiszcie w komentarzach. Wasze doświadczenia są bezcenne. Pamiętajcie, drodzy przyjaciele, dobry sen to nie luksus, ale potrzeba, o którą warto zawalczyć. Tak jak nasze babcie dbały o swoje domowe ogniska, tak my zadbajmy o miejsce naszego nocnego odpoczynku. W końcu, jak mówi stare polskie przysłowie, jak sobie pościelesz, tak się wyśpisz. Drodzy przyjaciele, czy pamiętacie te piękne wieczory, gdy cała rodzina zbierała się w kuchni, a babcia przygotowywała kolację? Ciepłe mleko z miodem, kanapki z twarożkiem, czasem jajko na miękko. Okazuje się, że nasze babcie instynktownie wiedziały, co jest dobre nie tylko dla ciała, ale i dla snu. Wiecie, że to, co jemy na kolację, może być kluczem do spokojnej nocy? Zacznijmy od białka. Lekkostrawne białko, takie jak twaróg czy jajka, zawiera tryptofan, aminokwas, który pomaga w produkcji melatoniny. Moja ciocia Marysia zawsze jadła na kolację kanapkę z białym serem i dziś, mimo osiemdziesięciu pięciu lat, śpi jak dziecko. Ale uwaga! Nie wszystkie białka są jednakowe. Ciężkie, tłuste mięsa wieczorem to nie jest dobry pomysł. Mój sąsiad pan Tadeusz, który uwielbiał wieczorem schabowe z kapustą, skarżył się na koszmary i niestrawność. Gdy zamienił to na twarożek z rzodziewką, problemy zniknęły. A węglowodany? Tutaj nasze polskie zwyczaje mają rację bytu. Kasza jaglana na kolację to strzał w dziesiątkę. Zawiera ona magnez, który rozluźnia mięśnie i uspokaja. Pamiętam, jak moja babcia mawiała: jagła na wieczór, spokojny sen gwarantowany. I miała rację. Nie zapominajmy o napojach. Ciepłe mleko z miodem to nie tylko mit, to naprawdę działa. Ale uwaga na ilość płynów wieczorem. Moja przyjaciółka Krysia piła przed snem dwie szklanki herbaty, a potem dziwiła się, że budzi się co godzinę do toalety. Od kiedy ograniczyła płyny na dwie godziny przed snem, śpi znacznie lepiej.
A teraz mała niespodzianka dla tych, którzy lubią słodkie smaki. Garść suszonych moreli czy śliwek na kolację to świetny pomysł. Zawierają one naturalną melatoninę. Mój wujek Franek, który zawsze podjadał wieczorem cukierki, zamienił je na suszone owoce i teraz nie tylko lepiej śpi, ale i poziom cukru mu się unormował. W ostatniej części podzielę się z wami prostymi ćwiczeniami oddechowymi, które możecie wykonywać w łóżku, oraz podsumujemy wszystko, co najważniejsze. A może macie swoje sprawdzone przepisy na kolację sprzyjającą dobremu snowi? Koniecznie podzielcie się nimi w komentarzach. Pamiętajcie, jak mawiają w mojej rodzinie od pokoleń, dobry sen zaczyna się od dobrej kolacji. I nie chodzi tu o wystawną ucztę, ale o mądre, lekkie wybory, które znały już nasze prababcie. Drodzy przyjaciele, pamiętacie, jak nasze babcie, gdy nie mogły zasnąć, zaczynały odmawiać pacierze powoli, głęboko oddychając? Okazuje się, że w tej prostej czynności kryła się głęboka mądrość. Dziś chcę wam pokazać kilka ćwiczeń oddechowych, które możecie wykonywać leżąc już w łóżku. Tak proste, że nawet mój dziewięćdziesięciodwuletni wujek Henryk je polubił. Zacznijmy od najprostszego sposobu, który nazywam oddechem babci Józi. Połóż dłoń na brzuchu i wdychajcie powietrze nosem przez cztery sekundy, czując, jak brzuch się unosi. Potem zatrzymajcie oddech na dwie sekundy i wydychajcie ustami przez sześć sekund. To dokładnie tak, jak kiedyś robiły to nasze babcie, gdy liczyły wdech, zatrzymaj i powoli, powoli wypuszczaj.
A teraz mała historia. Moja ciocia Wanda, która od lat cierpiała na bezsenność, odkryła, że gdy przed snem przez pięć minut oddycha w ten sposób, zasypia jak niemowlę. To jak kołysanka dla dorosłych, mówi ze śmiechem. Najpiękniejsze jest to, że te ćwiczenia możecie robić leżąc wygodnie w łóżku, nawet jeśli bolą was stawy. Dla tych, którzy budzą się w nocy, polecam inny sposób. Gdy obudzicie się o tej przeklętej trzeciej nad ranem, nie włączajcie światła. Zamiast tego skupcie się na oddechu. Wdychajcie nosem licząc do pięciu, wydychajcie ustami licząc do siedmiu. Powtórzcie to dziesięć razy. Mój sąsiad, pan Stanisław, twierdzi, że to działa lepiej niż liczenie baranów.
Podsumujmy teraz wszystko, czego się razem nauczyliśmy. jeden. Nasze nocne pobudki są często naturalną częścią starzenia się, ale możemy sobie z nimi poradzić. dwa. Przygotowanie sypialni to podstawa. Temperatura, światło i wygodne łóżko. trzy. Wieczorna dieta ma ogromne znaczenie. Twaróg, kasza jaglana, ciepłe mleko. Proste ćwiczenia oddechowe mogą zdziałać cuda. Pamiętajcie, że każdy z nas jest inny. To, co działa dla waszej siostry czy sąsiada, może nie działać dla was. Dlatego tak ważne jest, by próbować różnych metod i znaleźć tę, która wam pomaga. Kochani, życzę wam spokojnych nocy i pięknych poranków. A jeśli te rady wam pomogły, podzielcie się tym w komentarzach. Wasze historie mogą dać nadzieję innym. Nie zapomnijcie polubić tego filmu i zasubskrybować nasz kanał, by nie przegapić kolejnych wartościowych treści. I pamiętajcie słowa mojej babci. Dobry sen to najlepszy kosmetyk dla duszy i ciała. Więc śpijcie dobrze, kochani.